I jakże znana postać Polakom, czyli pomnik polskiemu poetu, romantiku Adamu Mickiewiczu Odessy. Pomnik Adama Mickiewicza w Odessie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry dzień. I taka wzruszająca scena pod pomnikiem naszego wieszcza. Polonia odeska dzisiaj przyszła ze zniczami, z kwiatkami. Naprawdę aż się wzruszyłem. I składamy. Polonia składa znicze, chryzantemy. Super. Coś niesamowitego. I sympatyczna pani prezes, bo przyprowadziła mnie do Centrum Kultury Polskiej. Wszystkie są panie prezes. Tu jest pani prezes. O.
Cześć, pani prezes. Dzień dobry. Dzień dobry.
Centrum Kultury Polskiej.
Zapraszamy na lekcję. Zapraszamy za Dzień dobry.
O, pani prezes tu ma pokój. <laughs> Takie spotkanie w Odessie. Niesamowita sprawa.
E-mailu. Wi-Fi. Wi-Fi, tak.
Tak.
Bez Wi-Fi. Dom także jest Wi-Fi, tak?
Bo takich sympatycznych Polaków na obczyźnie to ja dawno nie widziałem. No to udanego dnia i osiągnięć w nauce. Do widzenia. Polski Komitet, nie komitet, Polski Instytut w Odessie. I wszędzie polskie ślady. A tu następna lekcja się skończyła. Polski Instytut w Odessie. Wszystkie stroje tutaj polskie, ludowe.
Tak, wszystko tu ludowe. Tutaj na przykład jest 35 osób.
A duży macie ten zespół? To bardzo duży chór.
To jest chór, to jest normalny, prawdziwy chór.
A gdzieś to można na internecie znaleźć?
Oczywiście pan musi polubić naszą stronę.
No oczywiście, że polubię.
Prawdziwa?
Tak, jest repliką, ale jak zaostrzyć, to będzie już szablon.
Mhm. No, <laughs> podejrzewam.
Tak, i to nasze dzieci nagrały film o Ince, o polskiej bohaterce II wojny światowej też.
Też jest w internecie?
Jest tylko ta część, która właśnie zajęła drugie miejsce. To był konkurs międzynarodowy i my dostaliśmy tę szablę. Tutaj jeszcze mogę panu pokazać kilka rzeczy, bo kiedyś w przyszłości będzie muzeum. Mamy nadzieję. W tym muzeum na pewno będzie stało coś takiego.
Puchar jakiś. Drugie miejsce, turniej debat historycznych w Warszawie.
Tak, przez Instytut Pamięci Narodowej jest prowadzony. Organizacja to jest jedyna.
Medal zasłużony dla kultury polskiej. Jedyny taki medal na Ukrainie. I legitymacja, żeby nie było fałszerstwa.
Mhm. A, oczywiście.
Niesamowita sprawa.
Znam z opowieści babci i dziadka, historia o kraju nie jest to zagadka, w którym inaczej wygląda świt. Kraj po upadkach podniósł się rozkwit. Wieki, stulecia, lata, miesiące, złotym promieniem pogrzewa słońce. Pamięć ukryta w ulicach miast niczym lekcją jest. Dla wszystkich nas, czy znasz ten kraj? Odpowiedź daj, jest pod szerokim niebem, hej, widzę piękny maj, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki, bukiecik kwiatów, symbole i znaki, tam wciąż nic się nie i jest gościnie, tam Wisła płynie po całej krainie, po prostu to Polska. Tak jest! Przybij piąteczkę, to cały test. Są wspólne wspomnienia, lecz osobne drogi. Nie każdy pamięta bogaty ubogi. Czy zapłacono za naszą wolność? Doceń to proszę, miej własną godność. Czy znasz ten kraj? Odpowiedź daj, jest pod szerokim niebem, hej, witaj piękny maj. Stokrotki drogi, kaczeńcy i mani, bukiecik kwiatów, symbole i znaki, tam wciąż w mieścinie jest gościnie, tam Wisła płynie po całej krainie, po prostu to Polska. Tak jest! Przybij piąteczkę, to cały test. Czy znasz ten kraj? Odpowiedź daj, jest pod szerokim niebem, hej, witaj piękny maj. Stokrotki drogi, kaczeńcy i mani, bukiecik kwiatów, symbole i znaki, tam wciąż w mieścinie jest gościnie, tam Wisła płynie po całej krainie, po prostu to Polska. Tak jest! Przybij piąteczkę, to cały test.
Pozdrawiamy z Odessy, Polska Nuta! Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. To nam od zawsze wzięła, sławę odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złoży się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złoży się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Jak przykład Bonaparte, jak zwyciężyć mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Jan Czarniecki do Poznania, za morze, Ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Już nam ojciec rozpłaci, mój zapłakany. Słuchaj jedno, bo nasi milion karawany. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.